Siemano widzowie, lejemy się z mutantami na budynku i już spadłem. No, to fajnie brzmi, bo po raz kolejny się bijemy na budynku, ale... Aha! No nie, no czemu? Dobra, wiem, to są mutanty i rozumiem. No, teleportujemy się oczywiście. Chodź! Ale się bijemy! Ej, to trochę niesprawiedliwe, ale może być. Wiecie co? Dodam sobie wielkość. Za Robuxy nie chcemy dalej, za Robuxy. Dawaj go! Idziemy na budynek, lamusie. Ej, ja tak szybko wchodzę tam, że to jest poryte. Mogę być szybszy? Się zaraz okaże, że wydam przez przypadek Robuxy i tyle będzie z filmu. Kto stworzył Slownessa takiego mocnego? Będą gracze? Są! Chodź tutaj! Jesteśmy mutantami i walczymy w miejscu. A! Ej, dawaj! O nie! On jest mniejszy niż ja, ale ten drugi jest większy. Nie, w dwójkę są więksi. Walka mutantów! Ale głupie. Wow! Wow! Ale go kiwam! Dawaj pierw małego. Bum! Ale mu zawaliłem headshota! A! Nie, uciekaj! Uciekaj! Ja! Jaki mutant! Ale go kiwam śmiesznie. Dobra, rzuciłem! A! Już się wystraszyłem. Dawaj małego, dawaj małego. Mały jest bezbronny, chociaż też ma siłę, chociaż... No tak, mały jest bezbronny, bo nie podniesie dużego. Czyli tyle jesteśmy na plus. A, no nie! Ty w ogóle lecę jak ze spadochronu normalnie. Napiszcie, czy chcecie tą grę na przykład z tatą z Minecrafta lub z innymi osobami, na przykład z Amelką, bo... O kurde! Wow! Wow! Dawaj ich! Ej, dobra, ja się tak boję, że ten mały mnie tak zrobi.
Wypadł? Nie wypadł? Jak? Dobra, tepnął się typ. Dawaj, fokusuję się na małego. Chodź, mały. Tak, wypadł. Juhu! Jaki koks Sigma jestem. Widzowie, zostawcie subskrypcję. Patrzcie na moje mięśnie, dlatego jestem taki silny. Ale lubię takie gry. To jest... Dobra, od teraz jestem tak silny. Teraz unikam każdego ciosu. Ale noob. Ale noob. Nie. Ale przetrwa to. Każdy pro z bicepsami przetrwa, no. Chodź tu! Klusko mała. O nie, w czwórkę się będziemy bić. Ej, dawaj, stoimy. Wow, ale go porobiłem! O ja! Ty, ja jestem mały, a go tak robię. Poczekaj, pato. Pato. Pato, jak typa tu porobimy. Hopa, nara. O, ale go za ubrania wywaliłem. Ty, on jest jakiś lepszy. Klepę. Grał pewnie w jakieś CS-y, coś takiego. Jest? Nara, nubek. Nubie. Nie! Patrzcie, jak na nogi zleciałem. Nie ma ich. Nie ma mutantów. Fajnych. O, tutaj zasuwam. Dawaj na niego, dawaj. Jak nic mu nie zrobię, to nie wytrzymam. Chodź tu, chodź, chodź tutaj, dawaj. Na klepę, ziomek, dawaj mu po nodze. Jak go wywaliłem! Do drukarki jakiejś. Dobra, ja już nie muszę się teleportować, ja tak szybko zasuwam, że to jest nienormalne. Pyk. Dobra, jestem u góry! Patrz tego typa! Zrzuciłem go! Dobra, to jest za mocne, ta gra jest. Umiem latać, umiem wszystko.
Ty, jakbym był duży, to by się ludzie bali. Tak naprawdę już się malutcy ludzie boją, bo jestem mutantem. Za bardzo speeda zawalił. Typ mały. O, najgorsze jest, jak wspinasz się na schodach, bo nie wiesz, że się można teleportować i ktoś cię spycha. I musisz wchodzić od nowa. Ty, nie widzę małego. Nie, to jest nienormalne. Tylko jak się jest małym, to nawet normalnego nie można wrzucić. To normalne. A, dobra, spadłam. Spadłem. Dobra, lecimy. Ty, to jest prawie połowa tej wieży, widzowie. O, tam jest znajomy nasz, w sensie mój. Chodź! Ej, dawaj go! Dawaj znajomego. Gdzie ty? Widzu! Gdzie jesteś? Kici, kici. To jest widz, ale taki co ten. Cwaniaczek po prostu. Taki cwaniak to jest normalnie, widzowie. Tak gra w tą grę, że nie wytrzymam. O, dawaj! Nie! Przegapiłem go, jego spotkanie. Ej, dawaj, dużego. Duży? Zgapił skina, dziad! Ej, dobra, tak go rozwalę za zgapienie. Nie wolno zgapiać mojego skina. Chodź tutaj! Gin! Umarł? Umarł, żyje, nie żyje, żyje, zdech. Umiera, kwiczy, leży. BUM! Ej, dawaj go, dawaj go. Pyk! O nie, zepchałem go. Najgorzej. BUM! BUM! <laughs> Ale głupie. Zaraz nie wytrzymam. Spina się? Dobra, zostawimy ją. Niech się wspnie, a potem... Niech... Ludzie muszą wam ufać, by potem byście ich zdradzili. Tak ta gra działa.
Że można komuś ufać, że ej, zrobimy sojusz, napadniemy, dawaj, atakujemy go. A tak naprawdę ludzie w to grają i ludzi zdradzają. Chodź tu! Trzeba było na ringu nie stać. Dawaj, ja takiego mutanta pokonam w 3 sekundy. Pum, pum. Ej, gdyby piątka ludzi na przykład, albo więcej się na niego wzięło, to on ma koniec. Co ty, krzesła używasz, Bambiku? A, pu! A, pu! Pu, pu! Poza ring. Ej, jestem nienormalny. Dawaj go. O, teraz się fajnie zasuwa z ludźmi. Już nie muszę tyłem, ale tak, tyłem jest szybciej i tak. No kurde, wyciągnął krzesło gamoń. I nie mogę go wciągnąć. Poczekaj, na tej desce. Nie! Co się stało? No ja nie... O, kum! Ej, dobra, to jest tak mocne. O ty dziadzie! Nie! Pokonał? Nie, ja sam spadłem. Bum! Easy. Sprawdźmy, kto jest na serwie. Czy jest ten mój widz? Jest dalej. Widz? Nie no, mogę mówić przyjaciel, bo to, co mam znajomych, to jest takie fajne. Bum! Giniesz. Ej, chciałbym skłócić wszystkich ludzi ze mną i żeby tutaj się działa taka klepa, że to jest poryte ta klepa, którą sobie wymarzam. No, ta gra to jest się bicie się. Co? A! Dobra, ginę. Dobra, ginę, ginę, ginę. Czy? Ja latam. Nawet nie muszę używać emotek. O, jest! No i to salto takie mało potrzebne, ale...
Gin. Ile tutaj jest tych mutantów? Ej, jest ktoś. Ej, ta wieża tak wygląda fajnie. Tak, tak satysfakcjonująco ta wieża wygląda. Dawaj mu na łeb. Lecę ci na łeb. O, wszyscy go! Patrzcie, ile typów się na niego rzuciło. Dobra, a ja korzystam i rzucam się na ludzi. Zgapa skina tu jest. Gin. Ty też gin zresztą. Ale go wywaliłem, dobra. Dobra, ja tak nimi rzucam. Jak zabawkami. Jak Hulk jakieś zabawkami. Bum! Ej, to jest takie fajne. Nie! Po co? Ej, dobra, na tym górze, gdyby był cały serwer, czyli no może, no nie wiem, z 20. To ogólnie jest popularna gra. Czy może nie aktualnie i no rzadko jest popularna, ale dużo jak ktoś w to gra, to nagle tak ludzie też w to grają, bo tak no wszyscy w to grają, na pewno graliście w to. Py! Chodź! La, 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 la. Pa, dawaj go, dawaj go. Tyłem. Jaki speedrun się z tyłem, ty, za mocne.